Dobra, kochani, ja już jestem gotowa. Trochę taki prosty, basicowy outfit, ale jednak to, że ta sukienka jest taka dopasowana i chyba też kolor czarny robi trochę taki wyjściowy klimat. To jest ta sukienka z ostatniego, chyba z ostatniego, tak na pewno, z ostatniego sukienkowego mierzymy Sinsay. Dostałam od Was mnóstwo komplementów, za co Wam też bardzo dziękuję. No i też nie ukrywam, że to, że zasypałyście mnie komplementami w tych dopasowanych sukienkach, też spowodowało, że zostawiłam ją, chociaż ona od razu mi się podobała, to też widziałyście na mierzymy. To jest ta sukienka taka midi, nie wiem, czy to midi, ale ona jest taka do kolana, przynajmniej przy moim wzroście, więc jest taka bardziej sexy. Trochę elegancji robi to rozcięcie tutaj z tyłu. Ona w ogóle jest bardzo komfortowa, ta sukienka. Ma bardzo fajny, taki cieniutki materiał, ale dosyć taki zwarty i czuję, że trzyma figurę, jeśli wiecie, o co chodzi. Żeby nie było za bardzo elegancko, to oczywiście konwersy, wysokie konwersy, bo widzę, że tak mnie chyba nie będzie widać, a tam Michał, wiecie, prasuje i już coś sobie szykuje również na wakacje, dlatego że niestety tuż przed samym wyjazdem Michał też znowu wyjeżdża, nie będzie miał kiedy się ogarnąć i przygotować do wakacji, więc już tam sobie działa. Więc żeby nam tutaj nic nie zakłócało, na przykład odgłosy pary i prasowania, zamknęłam drzwi, no ale przez to nie mogę wyjść dalej i nie mieszczę cała się w kadrze, więc skórzane wysokie konwersy, czarna sukienka i powiem Wam, że jak ją mierzyłam, to wszystko było ok. Dalej tutaj jest ok, już Wam to też mówiłam, że ja mam trochę taki problem, że jak góra jest idealna, to tutaj jest trochę ciasnawo, a jak tu jest idealnie, to tutaj coś się dzieje, no i też trochę delikatnie odstaje, ale tak teraz patrzę na siebie w podglądzie, chyba nie jest źle. Włosy, słuchajcie, to jest jakiś obłęd, po prostu mam dzisiaj very good <laughs> hair day. Naprawdę super to wygląda. W ogóle obcięcie tej grzywki to też był strzał w dziesiątkę. Wiadomo, że jak samemu się trochę podziała, to różnie to wychodzi. Na szczęście nie wyszło mi to najgorzej, ale ona mi podrośnie i tak myślę, znowu na jesień pójdę do fryzjera na jakieś takie zabiegi nawilżające po lecie, po tym słońcu. Te włosy na pewno będą potrzebowały profesjonalisty. No to wtedy troszeczkę ta grzywka podrośnie i może coś tutaj u fryzjera podziałam, żeby to jakoś tak, wiecie, bardziej <laughs> profesjonalnie wyglądało, ale i tak nie jest źle. Zrobiłam sobie dzisiaj naprawdę ładny makijaż, z którego jestem dumna, więc zrobiłam taką mocniejszą kreskę. Cały czas robię kreskę tym eyelinerem w słoiczku z Inglota, który Wam kiedyś pokazywałam we vlogu. I powiem Wam, że super się to nakłada. Jednak taki, wiecie, tradycyjny eyeliner, że nakładacie takim cienkim pędzelkiem, który jest w komplecie, to nie dla mnie. Ja jednak wolę ten płaski, taki ścięty pędzelek i sama sobie to po swojemu nakładać i ta kreska wygląda przepięknie. Na twarzy też mam dzisiaj podkład z Estée Lauder Double Wear, ale Nude. To jest też taka lżejsza wersja tego Double Wear. Ładnie kryje, ale wygląda bardziej naturalnie i nie zapycha tak jak zwykły, tradycyjny Double Wear. No i na ustach mam Pillow Talk, więc tak to dzisiaj wygląda. No wiadomo, troszeczkę brązowych cieni na powiece. I jakoś tak dzisiaj się sama sobie mega podobam, więc tak to wygląda. W związku z tym, że jest teraz super ciepło, ale pewnie wieczorem, w nocy, jak <laughs> będziemy wracać, będzie już dużo chłodniej. Wezmę ze sobą czarną ramoneskę, czarna torebka, więc dzisiaj jestem trochę taka lady in black, chciałam powiedzieć in red. <laughs> Pasowałyby do tego teraz czerwone usta. W ogóle pytałyście mnie w ostatnim vlogu chyba? Pod ostatnim vlogiem, albo teraz już nie wiem, albo na Insta, w każdym bądź razie to jest Sexy Red z Semilaka, uwielbiam ten kolor. Już takie mam odrosty, ale dopiero będę w przyszłym tygodniu działać, żeby mieć takie świeże paznokcie na wyjazd, na wakacje. No i mówię, do tego outfitu by do tych paznokci super wyglądały czerwone usta, ale że dzisiaj robiłyśmy małą poprawkę, no to stwierdziłam, że nie będę już ciaprać taką pomadką, którą będzie potem ciężko zmyć i będę musiała trzeć te usta i nie chcę sobie tutaj niczego narobić. Złote kolczyki z Yes. To są te takie, znaczy one nie są złote, one są pozłacane. Dostałam je kiedyś od Michała i bardzo je lubię. One są takie właśnie wyjściowe. No więc ja tak dzisiaj, słuchajcie, wyglądam. Mam zamiar dzisiaj się dobrze bawić, <laughs> pośmiać się i nie patrzeć na to, że będą się robić zmarszczki. Idziemy najpierw do greckiej restauracji zjeść coś dobrego, a potem przenosimy się wieczorem do klubu na jakieś drineczki i mam nadzieję, że uda nam się też trochę potańczyć, spalić greckie jedzenie. No i tak, słuchajcie, mega się cieszę, bo dawno się ze znajomymi nie widzieliśmy, ostatnio jakoś tak się mijamy, a jak my mamy czas, to oni nie mają, jak oni mają, to my jesteśmy w jakichś rozjazdach, więc no, tak jak Wam mówiłam, trzeba doceniać każdy dzień, doceniać te prawdziwe przyjaźnie, które są w naszym życiu. Akurat te przyjaźnie są od dłuższego czasu i bardzo się cieszę, że są. I trzeba doceniać tu i teraz, słuchajcie, bo nigdy nie wiadomo, co nas w życiu czeka. Też tego złego i wiadomo tego dobrego, abyśmy mieli jak najwięcej i abyśmy mieli tylko samo dobro przed nami, ale trzeba trochę żyć tak, jakby jutro nie miało nie być. Jakoś tak ostatnio mam, powiem Wam, mówiłam Wam we wcześniejszym vlogu, że mam jakiś taki vibe, że jestem tu, gdzie powinnam być, jestem taka mega happy w ogóle, sama czuję, że promienieję i sama dla siebie jestem jakaś taka łaskawa, jestem sama dla siebie taka pozytywna I jakby nie zadręczam się jakimiś różnymi rzeczami. Jakoś tak, nie wiem, wszystko zaczęło się ostatnio tak naprawdę mega układać i to tak na pstryknięcie palca, słuchajcie. Ale no, to też była długa droga, żeby sobie to wszystko poukładać gdzieś tam w głowie. I naprawdę jestem ostatnio taka szczęśliwa i też mi piszecie, że bije ode mnie jakieś takie szczęście, jakaś radość, pozytywne wibracje, które gdzieś tam zawsze dostrzegacie w moich vlogach. To mnie też bardzo cieszy, bo ja już Wam też wielokrotnie mówiłam, że mimo różnych złych rzeczy, które się dzieją, kiedy odpalam kamerę, mówię do Was, nagrywam, dla mnie to jest po prostu jak najlepsza terapia ever. I wtedy jakoś, nawet jak mam zły dzień, to to nie jest tak, że ja teraz udaję uśmiech, tylko po prostu mój uśmiech sam się pojawia, jak odpalam kamerę i wiem, że po drugiej stronie jesteście Wy i że mnie oglądacie i jakoś tak, nie wiem, no nie wiem, wszystko ostatnio jest na tak, więc już nie mogę się doczekać też wakacji. Tak, będą vlogi z Chorwacji, będę nagrywać, nie wiem czy codziennie będę nagrywać, ale na pewno jakieś filmy z Chorwacji będą. Już też pisałyście, że nie możecie się doczekać. Ja też się nie mogę doczekać. Nie mogę się doczekać wakacji, nie mogę się doczekać nagrywania, nie mogę się doczekać tych filmów, które będą z wakacji. To tak, wiecie, też dla mnie są potem takie wspomnienia, trochę taki pamiętnik. Czasem sami z Michałem wracamy do moich filmów z wakacji, tych w ogóle pierwszych w Chorwacji, w Podstranie, jak byliśmy 2 lata temu. No i jakoś tak, wiecie, zawsze fajnie, więc i dla Was fajnie, że te filmy są i dla mnie fajnie, że one są, bo też my możemy do nich po prostu wrócić. Dobra, kochani, więc tak, ja tak wyglądam. <laughs> Idę się bawić. Hej, witajcie w poniedziałek. <laughs> Słuchajcie, zacznę od tego, że ostatni vlog, który się pojawił w niedzielę, no YouTube zrobił małego psikusa i ten film miał być w ogóle dłuższy i no niestety, ale właśnie zgrywając film na kanał, na YouTube, YouTube obciął mi po prostu te ostatnie 10 minut i ten film nie był w całości. I dlatego ten vlog rozpoczął się taką końcówką tego, co miało się pojawić w niedzielnym vlogu, ale się nie pojawiło. Zasypałyście mnie pytaniami, gdzie jest ten imprezowy outfit z Sinsaya, który był w tytule, gdzie zdjęcie było w miniaturce, że czekałyście, a tu nagle koniec, ciach, koniec filmu i tyle. Słuchajcie, wgrywałam ten film 2 albo nawet 3 razy i za każdym razem ucinał mi w tym samym momencie. Nie wiem, co się stało. Czy plik był uszkodzony, nie miałam też już za bardzo czasu, żeby kombinować. Ten vlog był nagrywany, tak wiecie, w sobotę nagrany, w sobotę wrzucony, tak żeby się na niedzielę miały, dlatego że no, impreza była super i wróciłam no, nad ranem w niedzielę. No a film się już pojawił o tej 7 i już stwierdziłam, dobra, <laughs> trudno, tego vloga właśnie zacznę od sobotniego końca vloga. No i tak, więc przed chwilą widziałyście mój sobotni imprezowy outfit, który się super sprawdził, w ogóle sukienka jest super. I widziałam, że jeszcze jest ten sam model sukienki w kolorze takiego beżu, takiej mlecznej czekolady i też sobie chyba zamówię, bo sukienka naprawdę ekstra. I właśnie zastanawiam się, czy nie zamówić sobie L-ki, a nie XL-ki, bo faktycznie jak kilka razy usiadłam, wiecie, trochę się rozbił ten materiał i tutaj mi tak dosyć wisiało, więc zamówię chyba rozmiar mniejszą.
Ja, słuchajcie, się zbieram właśnie do pracy. Pogoda dzisiaj jest średnia, więc ma dzisiaj cały dzień padać, ale tak na szybko jeszcze mój dzisiejszy outfit. Dzisiaj mam na sobie t-shirt z Wasali, bardzo go lubię, w ogóle bardzo siebie lubię w brązowym kolorze. I dzisiaj trochę tak pokombinowałam, bo ubrałam do tego t-shirtu taką spódnicę. To jest taka jakby satyna, lekko się błyszczy, taki jakby tencel. W sumie nie wiem do końca, co to jest, ale spódnica jest z Reserved. No wiecie, ona jest taka dłuższa, do tego będą tenisówki, ale nie chciałam sobie tutaj brudzić i chodzić po mieszkaniu, <laughs> więc jeszcze tuptam w samych skarpetkach. I tak, słuchajcie, dzisiaj w związku z tym, że właśnie jest poniedziałek, do urlopu zostały nam 3 dni, więc jak wrócę z pracy, jakiś szybki obiad, Michał też późno wróci, więc raczej z obiadem pomyślę tylko o sobie. I też nie myłam włosów, spięłam w koczka, bo będę dzisiaj w końcu farbować <laughs> mój siwy odrost. Muszę też zrobić paznokcie. No i tak już wiecie, zacząć naprawdę przygotowania do tego wyjazdu, do wakacji, bo za chwilę się okaże, że ten czas, że tego czasu po prostu nie ma. Więc już dzisiaj zapraszam Was na takie szykowanie do urlopu. Farbowanie paznokcie chyba sobie jutro na spokojnie zrobię. W czwartek jeszcze się umówiłam z Olą na laminację brwi, laminację rzęs. Pytałyście się mnie też, czy będę robić rzęsy na wakacje, jednak nie będę robić. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, jak te moje rzęsy wyglądają i zobaczcie, pomalowałam je tylko dzisiaj tuszem do rzęs. Naprawdę dobrze to wygląda, dobrze się czuję, więc na razie nie wracam do rzęs, nawet na urlop, gdzie to jest na pewno bardzo wygodne, ale właśnie zastanawiam się, czy nie zrobić sobie nie tylko farbki na rzęsy, ale właśnie taką lekką laminację, żeby te rzęsy były takie podkręcone, żeby już wyglądały jak lekko pomalowane, no i to też będzie takie wygodne, wiecie, na wakacjach jednak się nie malujemy, ten makijaż też jest taki ograniczony do minimum, więc no podoba mi się to, jak to wygląda. Jedyne co, no to już nie mogę patrzeć na moje brwi, już też są takie przechodzone, bo chciałam mieć tak na świeżo, wiecie, na wyjazd, więc brakuje mi tego efektu takiej laminacji i wiecie, takich ładnych, nie dość, że przyciemnionych brwi farbką, też takich właśnie wyczesanych, no czyli ten efekt taki, jaki daje nam laminacja. Dobra, kochani, ja się zbieram. <laughs> Widzimy się po pracy mojej, dla Was za chwilę. No i tak. Jestem, słuchajcie, <laughs> z powrotem. Wróciłam właśnie do domu, zrobiłam sobie tortillę z jogurtem greckim, z mozzarellą, trochę takie czyszczenie też lodówki, żeby wiecie, już nie robić żadnych zakupów, żeby wyjeść do końca to, co jest w lodówce, no żeby nic nie zostało i wiadomo, to już będzie do wyrzucenia wtedy, jak pojedziemy na 2 tygodnie. Więc mam tu jogurt, mozzarellę, pomidorki, mam też sałatę od mamy z ogródka, to jest w ogóle inny wymiar sałaty, i wege kotleta, więc zaraz będę <clears throat> jeść. I miałam zaraz po pracy pojechać do Rossmanna, bo się okazało, że nie mam już farby do włosów, to znaczy mam jedną, a mam takie duże odrosty, że bałabym się, że ta jedna nie starczy, a chcę tak na spokojnie to ogarnąć, więc zaraz pojadę jeszcze do Rossmanna.
I jeszcze Michał chce wieczorem jechać do Silesii, bo ostatnio jak Wam mówiłam, że jedziemy do Silesii, to słuchajcie, był taki korek, że my byśmy po prostu stracili na to pół dnia, więc to było bez sensu, pojechaliśmy do innej galerii, ale Nespresso jest tylko w Silesii w Katowicach, a chciałam dobrą kawkę na wakacje, na wyjazd, więc chyba wieczorem podjedziemy. Jeszcze też musimy załatwić jedną rzecz, a jutro rano Michał wyjeżdża i właśnie tak to wygląda. Zawsze tak jest, słuchajcie, że jak są jakieś święta, wyjazd, cokolwiek, gdzie potrzebuję, żeby Michał był w domu, no to niestety praca nie wybiera. No i tak to wygląda, że ja jestem potem ze wszystkim sama. Ale powiem Wam, wszystko wyprałam. Jeszcze w niedzielę puściłam dwie pralki, więc wszystko mam poprane, więc tylko kwestia wyprasowania. I nie wiem, czy ja się w ogóle dzisiaj wyrobię z robieniem jakichś paznokci i farbowaniem włosów. Może to zostawię na jutro. Kto tutaj do mnie przyszedł? Kto jest takim niedobrym pieskiem? Co teraz mnie całujesz? Tak, przyznaj się. Kto jest takim niegrzecznym pieskiem? Nie wiem, czy to jest podświadomie u niej w głowie, czy o co chodzi, no bo zostawiłam uchylone okna, więc myślę, że pieski też czują, jaka jest pogoda, ale też słyszą, że leje deszcz. No i Figa postanowiła ogarnąć temat siku w domu, sama, na własną rękę, nie? Co pani będzie chodzić po deszczu z pieskami? Kto jest takim łobuzem? Powiedz. <laughs> Dobra, kochani, zabieram się za jedzenie, bo jestem taka głodna do pracy, tylko na szybko sobie wzięłam serek i borówki i jabłka. W sumie nie miałam żadnej bułki ani niczego konkretnego, więc czas na taki szybki obiad. No i taką, słuchajcie, mamy pogodę właśnie. Cały czas leje, ale jest ciepło, więc taki letni deszczyk. W ogóle pachnie deszczem, co uwielbiam. <laughs> Cały ten tydzień ma być taki deszczowy, więc chyba będziemy wyjeżdżać z Polski w deszczu i mam nadzieję, że w Chorwacji przywita nas przepiękna pogoda, piękne słońce. Ale słuchajcie, moi rodzice są nad morzem i mówią, że też jest trochę słońca, trochę chmurek, ogólnie jest ładna pogoda. Na szczęście na razie nie pada. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy aktualnie są już na urlopie, mają przepiękną pogodę i tylko osoby pracujące <laughs> doświadczają właśnie tych chmur i deszczu. No a ja stwierdziłam, że skoro na razie nigdzie się nie wybieram, nie chce mi się nigdzie jechać, powyciągałam z szafy już rzeczy, które tak myślę, że chciałabym wziąć ze sobą. Zobaczcie, oczywiście w moich letnich rzeczach króluje kolor pomarańczowy, różowy. No nie wiem, jakoś tak zawsze wychodzi, że te kolory najbardziej mi pasują na lato. Nie wygląda to teraz za dobrze, wygląda jak sterta szmat. <laughs> Zaraz zabieram się za prasowanie. Podczas prasowania jeszcze przekalkuluję, czy daną rzecz chcę brać, czy nie, chociaż wydaje mi się, że wyciągnęłam wszystko, co chciałabym wziąć. Tutaj kilka shortów, też taki komplet mam z Wasali, koszula i shorty z muślinu. Tutaj sukienki, jakiś kombinezon, no i topy, czyli koszulki na ramionczkach. Coś, co w sobie się najlepiej sprawdza i powiem Wam, że nawet w krótkim rękawku chyba za bardzo nie chodziłam, będąc w Chorwacji. Wezmę też jakąś jedną bluzę.
Może jedną koszulę, jakby było chłodniej, żeby jednak coś zarzucić na siebie. Mam w planach tak naprawdę się kompaktowo spakować, jakkolwiek to brzmi, i dobrze przemyśleć wszystkie swoje outfity, tak żeby były dla mnie komfortowe, żebym czuła się w tych rzeczach dobrze i nie było tak, że wiecie, potem na miejscu nie ma wyboru. Jest kwestia taka, że wzięłam te, a nie inne rzeczy i nie chcę potem żałować, że mogłam wziąć coś wygodniejszego, coś luźniejszego, a teraz nie mam się w co ubrać. Myślę, że znacie to, chociaż urlop rządzi się swoimi prawami i to trochę inaczej wygląda, no więc tak, no. U stóp w ogóle już zrobiłam sobie paznokcie, zrobiłam sobie takie neony, to jest chyba pink flaming kolor. Ja lubię, słuchajcie, na lato neonki, więc tak to już wygląda, jeżeli chodzi o moje stopy. No a na rękach też będę robić chyba ten watermelon. To jest Sexy Red, mówiłam Wam ostatnio, bo też pytałyście, co to za kolor. A nie każdy, wiecie, ogląda <laughs> całego vloga, czasem przewijacie, więc może coś Wam umknęło. No dobra, co? No zabieram się za to prasowanie. No i tak, tutaj oczywiście jeszcze stoją dwie suszarki. A i tak będę musiała puścić jeszcze jedno pranie, bo Michał też, wiecie, tak na bieżąco chodzi w t-shirtach, które muszę wyprać. Już mu mówiłam, musisz chodzić w rzeczach, których nie zabierasz do Chorwacji, nie zabierasz na wakacje, bo to potem może nie zdążyć wyschnąć właśnie, jak jest taka pogoda za oknem, że leje deszcz, to wiecie, te rzeczy tak nie schną szybko. O, tutaj, zobaczcie, figielek sobie leży. Figulku, pomożesz pani prasować? A ty już jesteś spakowana na wakacje, mysza? Chyba nie. Patrzcie, jak śpi słodziak. <laughs> Okej, zostały mi do wyprasowania tylko topy i powiem wam, że już mi się po prostu nie chce, bo całe mieszkanie jest tak zaparowane od tego żelazka, w sumie od tego generatora pary, <laughs> ale to jest inny wymiar prasowania, naprawdę. Jeżeli zastanawiacie się nad właśnie takim urządzeniem, a macie zwykłe żelazko, to powiem wam, że opłaca się zainwestować, bo tak jak mówię, no rozprasowuje ekstra, nie trzeba się jakoś tam za bardzo namęczyć, ekstra super. To jest też fajne, bo nie trzeba regulować temperatury, tylko on sam dobiera temperaturę do materiału, który aktualnie prasuje, więc to jest ekstra. No a tutaj sobie ułożyłam już wszystkie rzeczy, które wyprasowałam. No od razu inaczej to wygląda niż taka, wiecie, kupa <laughs> ciuchów niewyprasowanych i wygląda to tak ładniej, wygląda to, że jest mniej tych rzeczy. Ale dobra, w sumie to co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć par shortów. No i tam mamy komplet z Wasali. Tutaj mamy shorty i białą koszulę, więc przy okazji będzie biała koszula i ten kombinezon. I powiem wam, że muślin to jest złoto. Tego nawet nie trzeba za bardzo prasować. Rozprasowałam tylko ten pasek, którym wiążę, jakiś kołnierzyk przy koszuli i ekstra. I to jest takie mega przewiewne, bawełniane, idealne na upały. Więc trochę shortów. Shorty w sumie najważniejsze. No i tutaj mam sukienki. Nie wiem, czy jeszcze coś będę wyciągać z szafy.
Zobaczymy. <clears throat> No ale tak, zobaczcie. Wydaje mi się, że to mi wystarczy. Tam też jest taka opcja, że można sobie przeprać rzeczy. To też nie jest problem, a nie wiem, no chcemy się spakować w jedną dużą walizkę razem, tak jak co roku. Wychodziło nam to do tej pory bez problemu i to zawsze było tak, że jeszcze mi zostawało mnóstwo ciuchów, których nie zdążyłam ubrać, więc myślę, że tym razem wystarczy. Dobra, kochani, idę po prostu sobie odsapnąć, bo jestem umęczona tym prasowaniem i będę jechać do tego Rossmanna po tą farbę do włosów. Oczywiście najważniejszym elementem wakacyjnej garderoby są stroje kąpielowe, słuchajcie. Ja chyba zabieram wszystkie, które mam, będziemy jednak 2 tygodnie. No strój to będzie mój codzienny outfit, więc pokażę Wam, co ja tutaj mam. To są jeszcze moje stare stroje z H&M-u. I mam takie w sumie dwa. Ten ma już naprawdę chyba z 4 lata, trochę już jest wysłużony, ale co tam, przyda się. Ten też taki w panterkę i powiem Wam, że bardzo lubię ten model. On jest cały czas dostępny w H&M-ie. Bardzo ładnie trzyma, nawet duży biust. Jak odepniecie ramionczka, one mają tutaj takie silikonowe wykończenie, więc wszystko się trzyma, nic nie spada. I słuchajcie, dokupiłam sobie taki biały jeszcze, dlatego że stwierdziłam, że można miksować przecież majty <laughs> z różną górą od stroju kąpielowego, więc biały jeszcze wzięłam. W ogóle ten biały wypada trochę większy. No i tutaj do kompletu mam majteczki. No i teraz tak, tutaj mam też to bikini, też z H&M-u, takie jedno właśnie w kolorowe maziajki. Majteczki, góra też fajna, słuchajcie, na duży biust też fajnie trzyma, fajnie się to układa. Mimo że ja kiedyś myślałam, że takie <clears throat> trójkąciki to nie są na mój biust, a naprawdę fajnie trzyma, więc mam taki kolorowy i taki zielony, bardzo, bardzo je lubię. W zeszłym roku też dokupiłam sobie taki różową górę, <laughs> bo była na wyprzedaży, też H&M, też fajnie leży, ale w tym roku już ich nie widziałam, tego kroju, tego fasonu. No i stwierdziłam, że trochę mam za mało majtek, więc w Decathlonie jeszcze dokupiłam sobie taki dół od bikini. Wiązany, to jest fajne, zawsze możecie sobie to dopasować tak jak lubicie, bo ja nie lubię, jak te majty się tak, wiecie, wyżynają, a ja potem wezmę większy rozmiar, to zjeżdżają z pupy. <laughs> Więc te wiązane są najlepsze, rozmiar L na XL. No i zobaczcie, czy do tego białego, czy do czarnej góry będzie fajnie wyglądać. I tu też był jeszcze jakiś taki na wyprzedaży za 19 zł, też w Decathlonie. Taki hawajski i też tak fajnie będzie wyglądał na przykład do białego. No do tego różowego też fajnie, zobaczcie. No także takie stroje kąpielowe, wszystkie, tak jak mówię, zabieram. Nie biorę żadnego jednoczęściowego stroju, no bo raczej się nie przyda. <laughs> Więc tak, więc jeszcze te stroje spakuję. Zostanie mi jeszcze też sobie zapakowanie czegoś osobno na podróż, dlatego że będziemy mieli nocleg w Zagrzebiu. <laughs> Zawsze mylę Zadar z Zagrzebiem. Więc żeby nie wytargać całej walizki z samochodu i wiecie, żeby tam nie grzebać, to sobie wezmę coś typowo właśnie na przebranie na drugi dzień i tyle. Więc jestem praktycznie spakowana. Jest moja asystentka. Asystentka do wszystkiego, nie misiu? No, więc tak, więc pakowanie, słuchajcie, w toku, ale dobrze mi idzie. I tak myślę, że dzisiaj spakuję większość rzeczy, potem tylko będę mieć te 2-3 dni tak na spokojnie, żeby się jeszcze zastanowić, co chciałabym jeszcze wziąć, ale najpierw muszę zobaczyć, jak to wszystko wpakuję do torby, czy w ogóle jest jeszcze miejsce, żeby cokolwiek rozważać. Powiem Wam, że jednak nie lubię tego czasu przedurlopowego, bo z jednej strony człowiek się cieszy, że jeszcze chwila, jeszcze chwila i wakacje i jedziemy, ale zawsze te ostatnie 3 dni są tak intensywne. Już Wam o tym mówiłam, ale dzisiaj po prostu czuję to na własnej skórze i czuję, że po prostu padam na twarz. Oh, jeszcze tak wszystko w pogoni. Zjechałam na dół, wyjechałam autem z parkingu i przypomniało mi się, że nie wzięłam portfela, bo wzięłam inną torebkę niż miałam w pracy. Mam farbę, słuchajcie, i chciałam Wam też coś polecić. Zobaczcie, jaki zapas zrobiłam. <laughs> To są te maseczki koreańskie z Rossmanna. Wzięłam wszystkie takie same, wzięłam wszystkie aloesowe, bo ta maseczka na taką opaloną skórę, na taką skórę właśnie narażoną na słońce, na wiatr, na sól, która też jest w powietrzu właśnie gdzieś tam, czy nad polskim morzem, czy gdzieś za granicą, to tak fajnie koi, słuchajcie, że wzięłam aż 8 maseczek, chyba 8, dla siebie też i dla Michała, więc biorę ze sobą. No i też zapomniałam, że nie kupiłam sobie zapasu gumek. Ja nie wiem, o co chodzi, słuchajcie, ale ja wiecznie kupuję całą taką pakę gumek różnych i na przestrzeni miesiąca ja gubię wszystkie gumki. Nie wiem, co się z nimi dzieje. To jest taka zagadka jak, słuchajcie, skarpetki podczas prania. Nie wiem, po prostu <laughs> to są rzeczy, które znikają. Więc tak, kochani, no jadę jeszcze dzisiaj z Michałem wieczorem do Silesii jednak po te kawki i jeszcze musimy załatwić jedną rzecz. I nie wiem, może mi się coś przypomni, że coś jeszcze muszę kupić. Bo jutro ogarnę paznokcie, chyba jutro będę farbować te włosy, bo dzisiaj mi się już nie chce, nawet nie wiem, która jest godzina. 5. No to niedługo będzie Michał i może jak wrócimy, to pofarbuję. Będę chyba już kończyć tego <laughs> vloga, tak mi się wydaje. Bo tak jak mówię, wrócę i nie wiem, i zrobię sobie kawę chyba. <laughs> To jest po prostu jakaś masakra, jeszcze ta pogoda jest taka, jest tak duszno, słuchajcie. Czuję się taka śpiąca, no, że ta kawka to po prostu na pewno będzie dobry Dobry pomysł. Dobra, słuchajcie, bo tak patrzę, na tym parkingu się coś dziwnego dzieje, więc uciekam, jadę do domu. Dzięki, że byliście w takim jakimś dziwnym vlogu. Nie wiem, ja mam takie wrażenie czasem, że ten vlog jest taki mega dziwny, potem jak montuję, stwierdzam, że w sumie nie jest tak źle, ale ja po prostu czuję, że ja jestem taka, wiecie, podekscytowana, zestresowana tym wyjazdem i mam wrażenie, że to się tak mega udziela, ale myślę, że każda z Was mnie zrozumie, bo same wiecie, jak wygląda taka pogoń przed urlopem. Jeszcze jak macie dzieci i w ogóle to już jest no totalna masakra. My jeszcze mamy ten komfort w sumie, że jedziemy autem, więc jak nie wyjedziemy, nie wiem, o 7, to wyjedziemy o 8, no trudno, tak jakby świat się nie zawali. Ale jakbyśmy mieli lecieć samolotem, gdzie musicie być o konkretnej godzinie na lotnisku, to już nie ma zmiłuj się, że gdzieś tam coś tam się zaśpi czy coś. No i taka pogoń jest, że <laughs> widzicie, tak szybko chcę mówić, że język mi się plącze, że po prostu nie ma miejsca na jakieś poślizgi czasowe i nie ma miejsca na niedoczas, więc dobra, kochani, mam nadzieję, że w następnym filmie już się zobaczymy tak na spokojniej. Nie wiem ogólnie, czy ogarnę jeszcze jakiś film na czwartek, nie wiem, czy dopiero nie będzie filmu w niedzielę, mam nadzieję w ogóle, że nie przerośnie mnie ten wyjazd, bo też wiecie co, zawsze jest tak, że 2 lata temu i rok temu, jak wyjeżdżaliśmy na wakacje, to było tak, że w piątek byliśmy ostatni dzień w pracy i wyjeżdżaliśmy dopiero w niedzielę albo w poniedziałek, tak totalnie na spokojnie. No a tu teraz jest tak, wiecie, że jednego dnia jeszcze jesteśmy w pracy, a drugiego dnia już z samego rana jedziemy i może też czuję taką presję tego wszystkiego, ten czas mi się tak skurczył i może dlatego jakaś taka jestem spięta i nerwowa, bo zawsze miałam z tyłu głowy, że na spokojnie, że będzie sobota, będzie niedziela, jeszcze sobie na spokojnie wszystko ogarniemy, a tutaj już tak niestety nie ma, więc trzymajcie za mnie kciuki, <laughs> żeby wszystko się udało, żebym niczego nie zapomniała. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wasze przygotowanie do urlopu, czy też macie taką masakrę i po prostu jakiś taki Meksyk. Wszystko jest takie właśnie, właśnie takie jak u mnie. <laughs> Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa!